Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robili EDIT.EXE. Pewnie zapytacie, o co w nim chodzi. Już tłumaczę. Po prostu musimy sobie wyłączyć wstępną edycję i musimy ściankę zedytować. Oto tak. Schody tak. Podłogę tak. I daszek tak. Dobrze, jeżeli wiemy już, co dzisiaj robimy, zróbmy sobie krótki przegląd sklepu Fortnite. Dziękuję w ogóle za 22 łapki pod ostatnim odcinkiem, ale teraz już. Mamy panią Galaxy, spocony skinek, fajny, fajny. Mamy też cały pakiet, czyli plecak, kilofik i lotnie, możemy to oddzielnie też kupić. Potem mamy płomień, bo teraz jest tydzień płonący, że wszystko jest zbufowane, co związane z ogniem. Potem mamy ciszę, cisza jest fajna i cały zestaw ciszy za 1500 widelca. Moim zdaniem się opłaca. Potem mamy ogniskowo, o, spocony skinek bardzo. Dzisiaj w ogóle fajny sklepik. Potem mamy taksówkarz, to był kiedyś mój wymarzony skin, ale teraz taki, 3 na 10. Mamy też dzwonek lamy, fajna muzyczka jest. Potem mamy Dmi wróg, takie 3 na 10. I powróciły narciarki. Mamy taką zwykłą narciarkę. Mamy narciarkę USA. Ja mam narciarkę Kanady. Jest narciarka Wielkiej Brytanii, Francji. Francji chyba jest najlepsza, nie wiem czemu kupiłem Kanady. Niemcy, Chiny i Korea Południowa. I mamy taki kilofik też. Fajnie słychać. Potem mamy też narciarza, ale to raczej nikogo nie interesuje. Potem mamy Batmanka i pakiet rycerzy. Złoto-biały pakiet, pakiet Jokera i ekipa Fortnite. No, jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a my lecimy do challenge'u. Widzowie, lecimy z pierwszą próbą. Tutaj chyba prezent polecimy sobie. I spróbujemy zrobić winka, a jak się nie uda, to chociaż z 5 fragów zrobimy. Myślę, że będzie git.
I spróbujmy w tym odcinku dobić 25 łapek, bo po ostatnim było 22 łapki aż. Myślałem, że dobijemy te 25, ale może dzisiaj dobijemy, więc zostawcie łapeczkę teraz. Możemy grać, widzowie. Flarę. Przejeżdżam go. Bez kapy go przejeżdżam. Nie! Wychodzimy na nich. 6-5. Bierzemy pompę. Dobra! Let's go! Bierzemy to, bierzemy to, tą pompeczkę i lecimy. Ty kostek. Nie. Cicho. Robimy mu jajit. Ja... Byku, ja nie mogę się budować z tobą. O, jest, jest. Widzowie, on chyba nie wie, że ja jestem jakiś upośledzony. To challenge w sumie jest upośledzony. Uuu, krak! Widzowie, robimy go. Patrzcie, jakie 300 IQ. Pyk. Czekajcie. Wygramy to, wygramy. Choć teraz mam lagi. On wie, że jestem jakiś dziwny. On ma tylko pompę. O nie. Nie, dobra. Widzowie, lecimy do drugiej próby. Dobrze, lecimy z drugą próbą. Polecimy sobie na zalew. No. Może jak kiedyś dobijemy 1000 subów, będę prosił o kod twórcy mój. Ale to kiedyś, kiedyś dopiero. Dobra, teraz walimy się. Dobra, ezy. To jest takie proste. Dobra, myślałem, że mi się nie nagrywa. Tutaj walimy sobie. A, bo ja nie mogę swojego daszka postawić. Super, nie? Dobra, idziemy się klepać. Weźmiemy trochę matca i idziemy się bić. Chociaż żeby mieć ze 200 matca. I żeby nie mieć stoppingu, bo normalnie gram.
O, jest. Robimy mu szubidu-bidu. I w górę ręce. Dead? Chyba tak mogę. Dobra. Dwa fragi. Dobra. A muszę pamiętać, że ja tak 3 na 10 mogę... O, czekajcie, most buduję, most, most. Dobra, mamy most, PogChamp. Cicho. Wyjdziemy? Nie no, musimy tak zrobić. Widzowie, patrzcie, patrzcie. On nie wie. Dobra. Artur, ale jest git. Wleciał lekki Artur. Walimy sobie ta. Ło, ło, ło. Ty byniu. To jest bot? Czy to jest prawdziwy gracz? Nie, to jest prawdziwy gracz. Nie no, widzowie, on się boi, jak postawiłem już taką rampę. Gdzie? O Jezu, widzowie. Będzie rip. Będzie rip. Meda tu miałem, nie? Widzowie, gdzieś tu miałem meda. Musimy znaleźć swojego meda. Pyk. Ja tu gdzieś miałem meda. Dobrze, widzowie, wchodzimy mu plecy. A, dobra, widzowie, lecimy do trzeciej próby. Dobra, lecimy z trzecią próbą. Lecimy sobie paskudną. Albo kurzące. Paskudna, dobra, paskudna. I w ogóle dziękuję za 200 subów. Możecie też dzisiaj wbić na live'a. W sumie jak się wrzuci, to będzie live. Bo będę sobie grał arenki. I będziemy powoli wbijać czempiona, żeby sobie w sobotę zagrać Cash Cupa. A teraz nie wiem, gdzie lądować, bo jestem imbecylem. Ale jest w porządku, jest w porządku. Dobrze chłopaki robią.
Ha, bo ja jeszcze budować nie mogę jakby. Znaczy, ale widzieliście jak... Nie no. Pepo Shy. Spróbujemy. Cicho. Pyk. Robimy tak. Pyk. 300 IQ poproszę. W komentarzach. Nie no, gość dostaje taki laser. A ty nie możesz żyć, przecież ty jesteś taki słaby. Gościu, odinstaluj grę! Lagi, ladży, ladży mnie. Choć wiem, że zginę, będzie fajnie. Walimy mu buła mocną. Let's go! Dobra, żyjemy. Jest git, jest git. Chociaż żyjemy, jest dobrze. Widzowie. Patrzcie, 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 widzowie. Rekin. Obrót, apteczka. No jakby nie. Trochę sadzgę. Ale mamy dużego ammo boxa. Czekajcie, jeszcze raz. Młociarz, obrót. No jak ja tu mam teraz? Dobra, będzie spazik, widzowie. Ale że S-spas? Ale że tak o spazik? A co ja z tego kupię? O, to jest fajne. A weźmiemy sobie na później, bo może jeszcze... Nie no, moje budowanie to jest profesjonalne, nie? Dobra, maców w ogóle nie mam. Trzeba pozbierać maców trochę. I można dojeżdżać, nie? O, gostek, gostek. Cicho, zrobimy go na cicho. Cicho.
Trochę sadkę, że ja muszę dojeżdżać gościa. No jak ja mam się budować, widzowie? Bo już mam mnie za psychola. Nie! Nie zrobię mu mongrala, nie? Stop! Dobra. Jest git. Jakiś tryhard mnie dojeżdża, dobra. Dobrze, jeżeli wam się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś fajny komentarz. I dobijmy 25 łapek. No, to papatki!